Witam, witam. Piękny poranek, w zasadzie może nie piękny, bo nie świeci słońce, ale naprawdę troszkę pokropiło. Nie był to zbyt duży opad, ale jakiś tam nareszcie spadł w lesie, więc to na pewno bardzo cieszy. Zresztą dzisiaj mam nadzieję będą właśnie przelotne opady, wyjrzy słońce, więc dzień zapowiada się bardzo pozytywnie. No i oczywiście dziś znów idę nagrywać dzikie zwierzęta i po raz kolejny drogę wyznaczyłem tak, aby zahaczyć o miejsca, gdzie rosną grzyby, żeby zobaczyć, jak to wygląda. I dzisiaj również nie będę brał bardzo małych kurek, ale będę brał te nieco większe, więc takich nie będę brał, a takich jest mnóstwo, ale zaczynał będę od takich. I to będą takie najmniejsze, jakie będę chciał ze sobą zabierać. Mam nadzieję, że będą dużo większe i to dużo większe będę ze sobą zabierał. Dostrzegłem kolejne, ale finałem będzie jeszcze inna kurka. Te oczywiście zabiorę. No po nawet niewielkim opadzie w lesie jest zupełnie inaczej, jest bardzo pozytywnie. Oby jak najwięcej, nawet niewielkich opadów, ale oby były. O, i tutaj chciałbym pokazać, porównać, że na takich kurkach by mi zależało, żeby były jak największe. Ta jest bardzo ładna. Szczególnie jest bardzo szeroka, bo ma duży kapelusz. Proszę bardzo. Tak to wygląda w porównaniu do mniejszych. No te niewielkie wyglądają przy niej na bardzo małe, a w rzeczywistości aż takie malutkie nie są. Te małe będę pomijał. No i warto się tutaj naprawdę rozejrzeć. Tak naprawdę ledwo wyłączyłem nagrywanie i już spojrzałem w swoją prawą stronę. Jest kolejna piękna kurka, którą bardzo chętnie ze sobą zabiorę. Oczywiście wyląduje w koszyku. No i jeszcze się tutaj będę rozglądał. Ta kurka już z daleka mi się świeci, mieni. Bardzo była łatwa do znalezienia. Jak to w tym miejscu rzadko akurat bywa, bo tutaj zazwyczaj chowią się w liściach, no a tą było widać jak na dłoni.
Jest ładna kolejna i ją również z łatwością można wypatrzeć. No mam nadzieję, że ten deszcz dużo wniesie i dużo grzybów w lesie się pojawi. No i mam też nadzieję, że zwierzęta mają co pić, bo gdzieś leśne kałuże się napełniły świeżą wodą. Tymczasem wystarczy się nieco odwrócić. No i już z daleka kolejne piękne kurki widać w kilku miejscach. Postaram się je nieco odsłonić, oczywiście za chwileczkę zakryję. Nie chcę też zbyt głośno mówić, bo o tej porze tu niedaleko powinny przechodzić jelenie, więc w trosce o ich spokój staram się być cicho. Zresztą trzeba pamiętać o tym, że w lesie należy zachowywać się cicho, z szacunkiem do przyrody, bo gdzieś te dzikie zwierzęta bardzo się nas boją, a ich życie można podpatrzeć na moim kanale, bo poza relacjami z grzybów przede wszystkim opowiadam i pokazuję codzienne życie dzikich zwierząt w lesie. No i to jest właśnie ten moment, kiedy już w lesie zbieram nie tylko kurki, ale również z grzyby z rodziny borowikowatych. Proszę bardzo, jakie to są piękne grzyby. To po prostu człowiek cały rok czeka na takie widoki. I jeszcze jak to magicznie wygląda, kiedy on jest w ten sposób schowany. No po prostu aż człowiek chce na to patrzeć, chce podziwiać. Bo to nie jest tak, że on wyrośnie w jakimś tam losowym miejscu, tylko jest mech, są pewne takie dołki. No i tutaj piękne grzyby rosną. No to jest coś niesamowitego. Cóż za piękne grzyby. Jeszcze ta nóżka. Tak jak było. Proszę bardzo. No przepiękne, no już te szlachetne nawet się zaczną pokazywać. Są te usiatkowane, są szlachetne. No piękny moment nastał w lesie. Proszę bardzo, jest kolejny. Już go pokazuję. Bardzo ciekawa budowa. Rzadko zdarza się taki grzyb, który swoją nóżkę ma całkowicie po prawej stronie. Ale proszę zobaczyć. Piękny jest. Niesamowite.
No to są właśnie te momenty, więc żeby nie przegapić kolejnych filmów, bo teraz już się zacznie, subskrybujcie kanał, to nic nie kosztuje, a korzyści jest naprawdę mnóstwo. I tutaj warto się jeszcze rozejrzeć. No a pomiędzy grubiutkimi borowikami dużo pięknych kurek. To nie jedna, ale więcej, proszę bardzo. No piękny moment nastał w lesie, więc no teraz będzie dużo pociechy z leśnych darów. Są kolejne. A co do samych borowików, no to one teraz już powinny powoli się rozszaleć, powinno być ich coraz więcej, więc <laughs> będzie naprawdę działo się bardzo dużo. Troszkę większe takie kurki, malutkich nie biorę. Kolejne lądują w koszyku.
Jest kolejna i na tą to właściwie mało brakowało i bym nastąpił nogami, bym na nią nadepnął. Te zostawię, ale te akurat bardzo chętnie wezmę, szczególnie że nóżka bardzo ładna. No i tutaj jeszcze trzeba pochodzić, bo one się tutaj skrywają. Proszę bardzo, nawet i w takim gąszczu się skrywają. Jelenie nieco się oddaliły, więc mogę mówić troszkę głośniej. Ja sam przetransportowałem się nieco dalej i to jest właśnie las. W jednej części więcej wilgoci, w drugiej nieco mniej. To jest zawsze bardzo takie interesujące, czemu tak jest i w ogóle, że tak jest. No nie zmienia się natomiast jedno, kurki są, kolejne trzy. Nie są może jakieś bardzo duże, ale są wystarczające, żeby je ze sobą zabrać. Tą zostawię trzecią, niech sobie rośnie. Zabiorę tylko te dwie. No i co? Ruszam dalej. Jednak nie ruszam dalej, bo te znalazłem tutaj. Odwróciłem się i jeszcze jedną zauważyłem. Na tyle sporą, rozwiniętą, że bardzo chętnie ją zabiorę. Tutaj już doskonale widać z daleka. Nawet nie trzeba się specjalnie przyglądać. Bardzo ładna. Żółciutka. Mieni się wśród liści. No i proszę, nawet jeszcze jedna, ale oczywiście ta niech sobie rośnie. No i tak naprawdę czasami idąc zwykłą leśną ścieżką, można natrafić na coś wyjątkowego. Na takie siedlisko kurek, które już tam wyglądają. Tam widzę kolejną w tym miejscu. Teraz postaram się jakoś przedostać przez te niewielkie zarośla i pokazać te kurki, ale z daleka wyglądają naprawdę imponująco, obiecująco, kto jak woli, ale naprawdę bardzo ładnie. Powiem szczerze, że im bardziej tutaj chcę się do nich dostać, tym jest ich więcej. Gdyby takie kurki pojedyncze były, to tak naprawdę cały zbiór Na kolację to by było kilka takich wielkich kurek, ale naprawdę są bardzo ładne. Postaram się zrobić takie ładne ujęcie bez patyków, bo jestem takim, lubię takie robić ładne ujęcie, jestem zwolennikiem tego typu rzeczy. Ten patyk mi troszeczkę przeszkadza, ale proszę bardzo, jakie ładne. Postaram się je wyjąć. Tutaj mam dukt, taką leśną ścieżkę, więc postaram się wyjąć te kurki i zaprezentować je właśnie tutaj, gdzie nie ma trawy. Mam nadzieję, że mi się to uda zrobić z powodzeniem. To oczywiście ściółkę zakrywamy. Teraz następna. Kolejna bardzo duża. Ściółkę zakrywamy. Oczywiście już pokułem się jeżynami, ale to też na porządku dziennym można powiedzieć, że zawsze sobie to robię. I teraz postaram się dostać do tej jeszcze jednej, która pozostała, do ostatniej. No naprawdę, są borowiki, są piękne duże kurki. Piękny czas w lesie. Proszę bardzo, wyjmę i tą. I teraz zaprezentuję na leśnej ścieżce kilka kurek. No ale jakich kurek? Bardzo, ale to bardzo ładnych. Korzystając z okazji i jeszcze tutaj przerwę, bo jeszcze dostrzegłem coś wyjątkowego. No, ta taka średnio wygląda, ale również jest imponująca. Także jak już wcześniej zacząłem, ale nie dokończyłem, korzystając z okazji zachęcam do subskrybowania kanału, bo dużo grzybów, już borowiki się pokazują, więc dużo tych filmów będzie. To nic nie kosztuje, a wciskając ten czerwony guzik jesteście na bieżąco i macie wszystkie informacje. Spacer bardzo udany, piękne, grube borowiki, piękne, młode, ale i też, jak na końcu się okazało, dorodne, duże kurki wylądowały w moim koszyku. Ja teraz pędzę dalej, żeby nagrywać dzikie zwierzęta, bo również i takie filmy na ten kanał wrzucam. No i oczywiście, jeżeli są już borowiki, no to ja już chodząc do tego lasu od wielu, wielu lat wiem, że te borowiki szlachetne, prawdziwki lada dzień się pokażą, a borowiki usiatkowane cały czas będą rosły. Ja oczywiście będę dodawał filmy ze zbierania tych grzybów, więc jeżeli nie chcecie żadnego z tych pięknych, dorodnych okazów przegapić, no to zachęcam do subskrybowania kanału, to ten czerwony guzik. To zupełnie nic nie kosztuje, mnie bardzo motywuje, tak naprawdę nic wielkiego z tego nie mam, Ale mam coś wyjątkowego. Motywację i takie przeświadczenie, że te filmy Wam się podobają. Ja ruszam dalej, żeby nagrywać. Pozdrawiam serdecznie.